Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali, rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my się spodziewaliśmy, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu.
I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie. Niedzielny fragment Ewangelii ukazuje nam Jezusa, który razem z nami wędruje, razem z nami idzie i w tych trudnych czasach, w tych trudnych dniach, tygodniach, miesiącach Jezus jest razem z nami. On idzie razem z nami drogami naszego życia. Jak zaznacza święty Łukasz dzisiaj w Ewangelii, On jest prorokiem potężnym w słowie i czynie wobec Boga i całego ludu. I my tego doświadczamy jako ludzie wierzący, przeżywając ten czas pandemii, doświadczamy, że Jezus jest obecny jako potężny prorok, potężny Bóg, który nam towarzyszy i który nas prowadzi. Co więcej nawet, nie tylko jest, ale działa pośród nas. Dlatego dziękujemy Jezusowi, że jest razem z nami obecny. Cieszymy się, że możemy Go przyjmować, słuchać Jego słowa i możemy tym słowem żyć każdego dnia. Niech Bóg nam błogosławi w tych dniach, niech nas dalej prowadzi, chroni przed zakażeniami, darzy zdrowiem, a także niech również i da nam tę łaskę, aby użyźnić naszą ziemię deszczem, tak bardzo nam potrzebnym.